Yo, yo, siemaneczko ludziska, z tej strony Quadowski, witam w kolejnym odcinku, oczywiście na moim kanale. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważny temat. Myślę, że wielu z Was dzisiejszy odcinek zainteresuje. Tak więc dziś omówimy sobie najtańszego na rynku quada cztery na cztery. Z czym to się je, czy to się opłaca, czy to się nie opłaca, czy warto go kupić. Tak więc zostańcie ze mną i oczywiście robimy sobie najpierw przed odcineczkiem wyniki konkursu na quada Renegade pięćdziesiąt, czyli naszego jeszcze star- ze starego roku konkursu. Jestem bardzo ciekawy, kto zwycięży. Tak więc robimy sobie taki odcineczek. No, maszyna losująca. Bęben losujący, żeby było widać. Dobra, bęben losujący i mamy karteczkę. Pomożesz otworzyć? Zobaczymy, kto to. O dobra, dobra, dałem radę. I zwycięzcą konkursu na quada Renegade pięćdziesiąt jest Zielu, tak jak widzicie, tak więc gratuluję oczywiście, odcineczek z wręczenia nagrody sobie wstawimy. Konkurs, pamiętajcie, był sponsorowany głównie dzięki firmie Promotor, w której oczywiście wszystko nagrywam. A teraz zapraszam do oglądania. No i tak, mamy już wyniki konkursu, tak więc jeszcze raz gratuluję zwycięzcy na naszego kładzika Renegade pięćdziesiąt, a my przejdźmy sobie do opisu tego właśnie urządzenia, jakim jest Linhai trzysta siedemdziesiąt Pro Max. Dlaczego dzisiaj stwierdziłem, że nagramy sobie właśnie o nim odcinek? Bo naprawdę bardzo wiele osób e, pisało mi na Instagramie, żebym zrobił krótką, szybką recenzję, co, jak, po co, dlaczego, yy, komu yy, i po co yy, Linhai trzysta siedemdziesiąt, bo jak wiadomo jest naprawdę bardzo dużo, no niestety negatywnych opinii na temat Linhaia, z czym nie do końca się zgadzam. Dlaczego nie do końca? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku Quadowski Wam e, powie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie naprawdę mega dużo konkursików e, i oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani współpracą, piszcie do mnie na maila albo na Instagrama. Linhai trzysta siedemdziesiąt Pro Max, napęd cztery na cztery, to jest oczywiście plusik. E, mamy również tutaj dwadzieścia siedem koni, co nie jest e, jakimś tam złym wynikiem dla trzysetki. Fenomenalny design, wspaniałe lampy a la Matrix. Jeżeli chodzi o e, tutaj wizual, że tak to określę, no to ja spokojnie mogę dać mu siedem osiem na dziesięć. Kładzik jest zwinny, bo jest dosyć krótki. E, nawet ludzie myślą, że to jest szorcik jednoosobowy. Nie, tutaj mamy homologację dwuosobową. E, dla drugiej osoby jakoś dużo miejsca nie ma, ale jeżeli nie ważysz trzysta siedemdziesiąt tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy kilogramów, e, to spokojnie zmieścisz swoją drugą połówkę. E, I tak, kładzik kosztuje w tym momencie dwadzieścia, powiedzmy około dwudziestu jeden tysięcy, co jest fantastycznym, fenomenalnym sztos i w ogóle wszystko, e, wynikiem, ze względu na to, że mm, Pierwsza sprawa, cena do jakości jest naprawdę bardzo, bardzo względ-, nie względna, tylko odpowiednia. O tak to nazwijmy, odpowiednia. Dlaczego? Mamy za dwadzieścia jeden tysięcy quada, który ma napęd cztery na cztery, tutaj mamy przełączany, mamy wyciągareczkę, jeszcze zobaczcie, kurczury ziemniury. Wyciągareczka z dodatkowym bezprzewodowym pilotem. Mamy bardzo ładne alufelgi, oponki Bulldoga, czyli bardzo dobrej firmy. E, napęd na wale kardana, jest hak, jest gniazdo do przyczepy, tak? To jest, to są takie główne argumenty, które przemawiają jednak na plus tego oto e, pojazdu. Oczywiście pełny wacik też możecie z tego odliczyć, tak? To, to, to jest kolejna sprawa. Dla kogo taki pojazd jest odpowiedni? Bo o to właśnie mnie pytaliście. E, na pewno nie dla wariatów, miłośników offroadu. O tym <laughs> niestety musicie e, zapomnieć. Bo pojazd jest przeznaczony raczej, e, moim zdaniem, tak, tak żebyś powiedzmy znowu nie wstawił jakiejś tam złej opinii na temat e, Linhaia. To jest pojazd do jazdy rekreacyjnej, e, jest naprawdę bardzo fajny, jeżeli chodzi o e, powiedzmy gdzieś tam pracę przy gospodarstwie na przykład, jeżeli nie chcesz wydać czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt e, tysięcy złotych, potrzebujesz kładzika, do którego, nie wiem, podepniesz sobie przyczepkę, przejedziesz z punktu A do punktu B, przez punkt C, a zahaczając o punkt D, to taki Linhai jest dla Ciebie na pewno odpowiedni. E, Muszę tutaj zaznaczyć jedną rzecz. Stare Linhaje, te gaźnikowce, standardowe, takie jeszcze na okrągłych lampach one były. Tutaj te opinie wszystkie raczej zbierają się do tych właśnie starszych modeli, bo z tego co wiem, znam naprawdę wielu użytkowników teraz tych Promaxów, tych nowych właśnie na, na tych ładnych Matrixach lampach. E, ja złej opinii o nich nie słyszałem, ale to są klienci, którzy akurat pytali mnie właśnie na Instagramie przed kupnem, czy tam właśnie na, poprzez maila. I pierwsze główne pytanie, które zawsze zadaję, do czego ten pojazd będzie Ci służył, tak więc dlatego myślę, że dlatego są z tego zadowoleni. No bo tak, tak jak Wam wspominałem, jak chcecie poszaleć w offroadzie, no to niestety taki Linhai, no myślę, że się nie sprawdzi. Pomimo tego, że prześwit jest bardzo duży, jeżeli chodzi o mm, szerokość quada też jest odpowiednia, jest krótki, tak więc jeżeli chodzi o takie kwestie techniczne, no to spełnia wymagania jazdy w offroadzie w stu procentach, aczkolwiek no niestety tej mocy nawet, tak, te dwadzieścia siedem koni, tego tutaj zabraknie. Nawet jeżeli chodzi o czterysetkę czy tam pięćsetkę, dalej moim zdaniem w ciężkim terenie ten pojazd sobie nie poradzi. Dlaczego sobie nie poradzi? Zauważyłem, porównując do innych pięćsetek, czy na przykład do innych czterysetek, jest troszeczkę, jakby to określić, po prostu ma mniej niuta, mniej tego, Słabiej, o tak, może Wam określę tak, e, tak że tak powiem, e, technicznie, jest na pewno dużo, e, dużo słabsze odczuwanie tego właśnie przeniesienie napędu z manetki na podłoże, e, czyli, czyli to, mm, podsumowując, to przyspieszenie powiedzmy, tak, to rwanie z miejsca. Linhai niestety tego nie ma, znaczy stety, niestety, bo to, to nie ma być pojazd, który, który wiecie, który będzie konkurował z Kanamami, Polarisami, Yamahami. To ma być pojazd, który e, na pewno przyciąga i kusi swoją ceną, e, bo właśnie jeżeli chodzi właśnie w kwestii ceny do jakości, to tak jak Wam wspomniałem na początku filmiku, dla mnie to jest numer e, jeden. Jeżeli chodzi o przeglądy, też to dobrze wygląda, bo tutaj mamy pierwsze po trzystu, następne są co tysiąc kilometrów, tak więc jak najbardziej e, jest ok. Części są dostępne, aczkolwiek ich cena moim zdaniem no, nie jest, nie jest niska, o tak bym to określił. Nie jest niska, e, jest taka powiedzmy nawet nie średnia, czyli tylko troszeczkę powyżej średniej, tak więc części nie są zbyt tanie, aczkolwiek to wiecie, jeżeli będziecie użytkować tak jak, ale jeżeli będziecie użytkować to jak Quadowski Wam e, powiedział, to nie powinno być z nim żadnych problemów. Oczywiście trzeba dbać o sprzęcik, trzeba wymieniać ten olej, e, od czasu do czasu sprawdzić te śruby, czy się żadna Wam nie poluzowała. Tak więc e, podsumowując dzisiejszy krótki odcineczek o Linhaiu trzysta siedemdziesiąt, to nie jest sprzęt dla kogoś, kto chce poczuć wiatr we włosach, kto chce zapierniczać w ciężkim terenie, taplać się w błocie. To jest sprzęt dla kogoś, kto, nie wiem, zajmuje się sadownictwem na przykład, ma swoje gospodarstwo rolne. Oczywiście ja zawsze wyrażam swoje zdanie, każdy może mieć inne, więc napiszcie w komentarzu, czy w ogóle byliście użytkownikami Linhaia i waszą opinię, bo myślę, że nie tylko ja, tylko widzowie, którzy również będą oglądać ten odcineczek, będą bardzo ciekawi, jak to właśnie wygląda z perspektywy użytkownika. Kończąc, kończąc to, co zacząłem, to jest sprzęcik dla kogoś, kto właśnie jest, powiedzmy, rolnikiem, ma, ma swój sadzik, gdzieś tam sobie podjechać, e, czy do kościółka, czy, czy na grzybki. Taka typowo jazda rekreacyjna, bo ten pojazd do tego jest stworzony. E, Linhai, nawet producenci Linhaia tego nie ukrywają. Oni nigdy nie mówili, że to jest bestia offroadu, zobacz w ogóle, kurczury, ziemniury, to jest najlepszy na świecie, trzysta pojemności. Nie, nigdy tak, e, że tak powiem, nawet nie oszukiwali, o tak, nie oszukiwali was. To od razu miał być produkt tani, miał być produkt dla kogoś, kto po prostu potrzebuje małego, zwinnego ciągniczka, który wygląda po prostu dla mnie fenomenalnie. Bo naprawdę ten wizual bardzo przyciąga. Jeżeli chodzi o komfort jazdy, też jest na wysokim poziomie, amortyzatory nie są sztywne, pojazd nie ma wspomagania, ale przy dwunastkach kołach, no myślę, że tutaj Nie potrzeba, on jest niestety podpięty akumulator. Chciałem Wam pokazać, e, jak wygląda licznik. Wszystko, co potrzeba, mamy, czyli mamy oczywiście światełka, mamy kieruneczki, mamy klaksonik, odpalanie. Tu jest dodatkowo oczywiście, e, sterowanie do wyciągarki, to co wspomniałem na początku. Zobaczcie, jaki fajny pilocik bezprzewodowy, idziecie sobie dalej, e, i na przykład zwijacie czy tam rozwijacie wyciągarkę. To jest duży plusik, powiem szczerze. E, I tak, zobaczcie sobie konstrukcję z tyłu. To jest, to jest może minus i nie minus. Dlaczego nie minus? Bo na pewno cena by skoczyła. E, Linhai trzysta siedemdziesiąt jest na sztywnej osi, nie jest na wielowahaczu. E, ale tak jak Wam powiedziałem, zrobilibyśmy tutaj powiedzmy wielowahacz. Nie kosztowałby już te dwadzieścia jeden tysięcy, tylko więcej. I po co? Po co? Czy ktoś z Was dopłaciłby, nie wiem, dwa tysiące, żeby był na wielowahaczu? Nie. Szukacie quada do dwudziestu, dwudziestu jeden, tak tylko, żeby, kurczę, nie wiem, odliczyć sobie trochę vatu, albo, tak jak Wam wspomniałem, żeby pochwalić się bratu, e, albo żeby po prostu podpiąć przyczepkę, podpiąć pług, bo jak najbardziej sobie, e, z odśnieżaniem też fajnie radzi. Zobaczcie ten prześwit, co, co mówiłem wcześniej, jest naprawdę duży. Jest naprawdę duży. E, tu obok niego stoi czterysta dwadzieścia, która już jest właśnie na wielowahaczu. Zobaczcie sobie. O, tak jest wykonana. Z tego co wiem, to jest nawet już coraz częściej wybierana, aniżeli ta budżetowa trzysetka. E, czterysetka kosztuje chyba teraz około dwudziestu trzech, dwudziestu czterech, tak więc mamy, e, w tym momencie trzy tysiące różnicy. E, no ale tutaj czterysetka, wielowahacz, no to dużo, e, dużo na plus na pewno. E, aczkolwiek, tak jak Wam wspomniałem, nie każdy będzie chciał dodać te kolejne tysiące, bo, e, jeżeli chodzi o różnicę, o moc pojazdów, to wcale nie ma jakiegoś tam dużego, e, przeskoku. W malowanie czarno-czerwone, nawet ta trzysta siedemdziesiątka w tym samym malowaniu występuje. Tak więc, jeżeli szukasz kładzika, którym nie będziesz zapierniczał w ciężkim terenie, ani taplał się w błocie, Linhai powinien być dla Ciebie odpowiedni, co nie zmienia faktu, że, e, to nie są pojazdy, mm, bezawaryjne, bo takich ogólnie nie ma, nie istnieją. Ale podkreślam jedną bardzo ważną rzecz. Linhai nie ma jakichś problemów, e, stricte, mm, że ciągle, nie wiem, choruje na opony, które się przywijają, w cudzysłowie oczywiście, wiecie, wiecie o co chodzi. E, nie istnieją takie typowe usterki tego modelu. E, jeżeli będzie użytkowany zgodnie z przeznaczeniem, nie powinniście mieć żadnych z nim problemów, ale tak jak Wam powiedziałem, dla mnie najważniejsze są Wasze opinie, tak więc jeżeli użytkujecie jakiegokolwiek Linhaia, napiszcie w komentarzu, pochwalcie, podzielcie się swoją opinią, jeżeli mieliście usterki, to jakie, a jeżeli nie mieliście, to bardzo dobrze. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.